Szanowni Państwo, w ostatnią środę Rada Miejska w Łodzi przyjęła bardzo kontrowersyjną uchwałę, która w swej istocie ma zakazywać wjazdu określonym pojazdom, które są w określony sposób oznakowane na teren miasta Łodzi. Radni nie wskazali w uchwale, jakie pojazdy konkretnie mają być zakazane, ale stwierdzili, że prezydent miasta Łodzi ma o tym decydować, kto ma prawo wjazdu do Łodzi, a kto takiego prawa nie ma. W uchwale stwierdzili, że zakazuje się propagowania treści o charakterze nieprzyzwoitym lub drastycznym. Zastanówmy się, jakie to są treści nieprzyzwoite lub treści drastyczne. Dla każdego z nas te słowa oznaczają zupełnie coś innego, zaś definicje słownikowe widzimy, że są bardzo nieostre. W języku prawniczym określamy tak definicje, które nie wyczerpują się w sposób legalny, gdzie nie możemy znaleźć w ustawie odpowiedniego wyjaśnienia, co dane słowo oznacza. I tak z tym mamy do czynienia właśnie w przypadku słowa nieprzyzwoity i w przypadku słowa drastyczny. Dla każdego z nas oznacza to coś innego. Zatem Rada Miejska w Łodzi chce dać prezydentowi miasta Łodzi bardzo arbitralne uprawnienie do mówienia: ty możesz wjechać, ty nie możesz wjechać, ty reprezentujesz treści drastyczne, a ty treści nieprzyzwoite lub jedne i drugie łącznie. Ale zastanówmy się, czy aby na pewno w demokratycznym państwie jest to w ogóle możliwe. Co dla każdego z nas oznaczają te słowa? Czy na przykład samochód obklejony Johnem Rambo ze słynnego filmu pokazujący sceny drastyczne nie będzie mógł wjechać do Łodzi już więcej? Dla niektórych niewątpliwie wypełnia te znamiona, które są ujęte w uchwale. A na przykład dzieła sztuki, które znamy z historii. Na przykład obrazy Beksińskiego albo obraz Giotta przedstawiający sąd ostateczny, w którym diabeł zjada grzeszników i przechodzą przez jego układ trawienny. To jest dopiero nieprzyzwoite. Te obrazy znajdują się w każdym albumie o historii sztuki i nie są opatrzone czerwoną wstążeczką dozwolono od 16-18 roku, bądź są tam treści drastyczne. A takie busy może nie będą mogły wjechać do Łodzi. Możemy podawać również i inne przykłady. Mamy przykłady na przykład street artu, czyli sztuki, która <laughs> jest w przestrzeni publicznej państw zachodnich i nawet polskich, pokazujące na przykład kościotrupa prowadzącego wózek z zakupami, który ma być krytyką konsumpcjonizmu. Czy kościotrup robiący zakupy to nie jest drastyczne, a dla niektórych innych osób nieprzyzwoite? Zastanówmy się nad tym, jakie uprawnienie Rada Miejska chce przekazać w ręce prezydenta miasta Łodzi. Nikt nie powinien mieć takiej władzy decydowania o tym, czy ktoś ma prawo się przemieszczać, czy ma prawo się nie przemieszczać. To są uprawnienia konstytucyjne, a niektórzy mówią prawa człowieka. Ta uchwała godzi w wolność słowa, bo zabrania wypowiadać się uczestnikom dyskusji publicznej, godzi we własność, bo właściciel nie może robić ze swoim pojazdem tego, czego chce, i godzi również w swobodę przemieszczania się, bo traktuje Łódź jako jakąś eksterytorialną strefę, w której obowiązują inne prawa niż w pozostałej części kraju. I tak długo, jak jestem wojewodą łódzkim, na takie gwałcenie wolności słowa nie będzie zgody i ta uchwała nie będzie obowiązywała i skorzystam ze swoich konstytucyjnych uprawnień, dlatego że radni powinni się zastanowić, jakie uprawnienia przekazują w ręce organu wykonawczego.
Bo ani prezydent miasta Łodzi, ani Rada Miejska, ani wojewoda, ani jakikolwiek inny organ, nawet sąd, nie powinien móc decydować, co jest drastyczne, a co jest nieprzyzwoite, bo to jest zbyt nieokreślone i daje zbyt dużą pokusę do decydowania i ograniczania wolności słowa. I mam nadzieję, że radni zastanowią się nad swoimi uczynkami, bo przecież ktoś inny może rządzić w Radzie Miejskiej albo być prezydentem miasta Łodzi i podejmować na podstawie tak arbitralnego i dowolnego aktu prawnego decyzje, które na przykład Koalicję Obywatelską będą bardzo niezadowalały. A przecież mamy konstytucyjne prawo i orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego stanowią, że wolność słowa dotyczy również poglądów, które są dla innych niekomfortowe bądź niewygodne. Ale to nie oznacza, że mają być wyrugowane z przestrzeni publicznej. I wymaga się od nas tego, abyśmy toczyli nawet gorliwą i żarliwą debatę publiczną, ale nie wolno nikogo z niej wykluczać.